A oto i dworzec centralny.
Na dworze
I centralnie.
Proszę państwa, to jest wyjątkowa sytuacja. Ej, ej, spokojnie, no. To znowu nie aż tak wyjątkowa. No, aj.
I z prawej, i z lewej. I gazem łobuza.
A! Kobieto, czy ja ci coś kiedyś zrobiłem? A! Trzeba było mówić, to bym ustąpił.
I zrób coś z włosami.
Orzesz w mordę, uciekł mi pośpieszny. Najwyżej pojadę z przesiadkami, a co mi tam?
Trzymam go! Trzymam go!
Trzyma go!
Trzym, trzym, trzyma, trzyma go!
A! Zaraz, a wy co tutaj robicie?
O, całe szczęście, że cię znaleźliśmy, brachu.
Wiesz, jak się martwiliśmy?
Spokojnie, jeszcze żyję, jeszcze żyję. Widzicie, jeszcze żyję.
Jeszcze żyjesz? Ha, on żyje. O, świetnie. Słyszałaś, Gloria, Marty żyje. A, to dobrze wiedzieć, bo właśnie tak się zastanawiałem. Jak mogłeś nam to zrobić, Marty? Jesteśmy przyjaciółmi podobno.
Co się ściekasz? Co to to, to, to nie wywróci?
Żeby mi to było ostatni raz. Słyszysz, co mówię?
Słyszysz, co mówi?
Kochani, czas, czas, czas!
O, Melman, musiałeś to zakładać?
Nigdy w życiu, nigdy, nigdy w życiu mi tego nie rób!
No, no.
Ktoś nas wsypał, panowie. Lodzio miodzio, panowie, lodzio miodzio.
Jak masz jakieś łajno, to się nie krępuj.
To człowieki.
Witam, organ ścigania!
Nie, nie, nie. Ty się w ogóle nie odzywaj, tak? Wirtuoz negocjacji to ty nie jesteś, a tu chodzi, żeby język był giętki. Więc siedź cii. Hej, no jak leci? Właśnie, wszystko pod kontrolą. Zresztą, jakby to powiedzieć, bo trochę wstydliwa sprawa, koledze zasadniczo trochę odbiło. Każdemu się zdarza, tam stres, korki, wszyscy to znamy. Takie małe kuku na muniu.
Ej, chyba sam masz kuku na muń, wiesz?
Mówiłem cicho, tak? Ja to załatwię, powiedziałem. <laughs> O, o, słowa nie opiszą tej straty. Glorio, a! Zaraz odstawimy kolegę do domu i o wszystkim zapomnimy. Zgoda? Szkód brak, wszystko gra. Ej, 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 ale spoko! No to ja, Alex, wasz lew, ze zoo! A co oni tacy drętwi? Au! Au!
Rany. O, jakoś mi tam bardzo... Oj, bardzo błogo. Ej, o, wiecie, że was kocham. Kurczę, jak ja was kocham.
Can take a sunrise, sprinkle it with you. Sprinkle it with you. The Candyman. The Candyman. Oh, the Candyman can. The Candyman can. The Candyman.